Amen. Kontynuujemy naszą refleksję nad tekstem błogosławieństw z Ewangelii Świętego Mateusza. Papież Franciszek u początku tego roku w swoich katechezach, w kazaniach wielokrotnie nawiązywał do błogosławieństw. Za świętym Augustynem mówi, że to są nowe przykazania, że trzeba, abyśmy z tym tekstem nie tylko się zapoznali, czytali go, ale rzeczywiście próbowali odkryć w tych wersetach ewangelicznych błogosławieństw nasze życie. Mówi nowe przykazania, dodaje potem to prawo ludzi wolnych, a ta wolność, dodaje papież Franciszek, jest owocem Ducha Świętego. Zatrzymujemy się nad każdym z osobna z tych błogosławieństw Mateuszowych, ale pamiętajmy, że one tworzą całość, nie tylko pod względem kompozycji, ale jest to całość przesłania, mowy o Królestwie Bożym. Jest to formacja wspólnoty Królestwa Niebieskiego, formacja wspólnoty błogosławieństw. I dzisiaj błogosławieństwo, które nam będzie towarzyszyć, inspirować do refleksji biblijnej i życiowej. Miejmy nadzieję, że nas zachęci do osobistej modlitwy, medytacji nad tym tekstem. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. To drugie błogosławieństwo z Ewangelii Świętego Mateusza. Od razu przypomnijmy sobie, że w tekście Łukasza, szósty rozdział, dwudziesty pierwszy werset, jest mowa: błogosławieni wy, którzy płaczecie, śmiać się będziecie. O jakim smutku mówi Ewangelia Mateusza? Nie chodzi o jakiś zwykły smutek, przykrość, jaka może spotkać człowieka, ale o smutek, którego źródłem jest zło. Zło realne, zewnętrzne i zło wewnętrzne, duchowe. Od razu w kontekście biblijnym widzimy, że ten tekst błogosławieństwa ma swoje źródło w rozdziale sześćdziesiątym pierwszym Księgi proroka Izajasza. Tak, to ten rozdział, którego fragmenty cytuje Ewangelia Łukasza w wystąpieniu Jezusa w Nazarecie. Jest mowa o Dniu Pana, jest mowa o Dniu Pocieszenia.
Smutni, czytamy w tej księdze, w tym rozdziale sześćdziesiątym pierwszym, załamani, nie mają już co uczynić, są bezradni. Zostało im tylko wołać do Boga o pomoc. Jest opisana misja proroka. Abym pocieszał wszystkich pogrążonych w żałobie, niósł radość opłakujących Syjon, dał im diadem zamiast popiołu, olejek radości zamiast żałoby, płaszcz chwały zamiast przygnębienia. Płacz, smutek jest spowodowany tym, że Bóg został znieważony, bo opłakują Syjon. I od tego tekstu Izajaszowego przechodzimy do wspólnoty Kościoła, do wspólnoty błogosławieństw, do wspólnoty, którą buduje Jezus. Dlaczego przeżywają smutek? Bo Kościół miał oglądać Królestwo Niebieskie w swojej pełni, a tutaj doświadczają prześladowania, znieważenia, oczerniania z powodu imienia Jezusa. Smutek, bo imię Jezusa jest poniżane. Przypomnijmy sobie czwarty rozdział Księgi Dziejów Apostolskich, gdzie wspólnota Kościoła wobec prześladowań mówi: w twoim, w tym mieście spiskują przeciwko tobie. Te prześladowania, które Kościół, Piotr, apostołowie doświadczają, nie są spiskiem przeciwko uczniom, ale spiskiem przeciwko Jezusowi. Dlatego się smucą. Smutek wspólnoty, bo wola Boża nie realizuje się na ziemi tak, jak realizuje się w niebie. Smutek, bo wydaje się, że nieprawość dominuje w świecie. Przypomnijmy sobie przynajmniej dwa takie wymowne cytaty ze Starego Testamentu. Księga Ezechiela, dziewiąty rozdział. Przejdź przez środek miasta, przez środek Jerozolimy i nakreśl ten znak Tau na czołach mężów, którzy wzdychają i biadają nad wszystkimi obrzydliwościami w niej popełnionymi. Smucą się i biadolą z powodu obrzydliwości popełnionych w świętym mieście. Czy Psalm czterdziesty drugi. Łzy stały się dla mnie chlebem we dnie i w nocy, gdy mówią mi co dzień, gdzie jest Twój Bóg? Kości me się kruszą, gdy lżą mnie przeciwnicy, gdy cały dzień mówią do mnie, gdzie jest Twój Bóg?
To jest powodem smutku. Czy wreszcie smutek, bo Syn Człowieczy nie nadszedł jeszcze. Pamiętamy, jak w Ewangelii Mateusza w dziewiątym rozdziale, piętnasty werset Jezus mówi: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki oblubieniec jest z nimi? Ale przyjdzie dzień, gdzie zabiorą im oblubieńca i wtedy będą się smucić. I w konsekwencji ten tekst błogosławieństwa, który rozważamy, mówi: będą pocieszeni. Co to znaczy być pocieszonym? Nie chodzi o zwykłe danie otuchy. Nie martw się, jak to mówimy, będzie dobrze, dasz radę, jakoś to będzie, trzymaj się. Nie o taką pociechę chodzi. Ta pociecha taka nie ma żadnego znaczenia. Przypomnijmy sobie księgę Hioba, tego Hioba, który stracił dosłownie wszystko. Rodzinę, majątek, prestiż, zdrowie. I przychodzą do niego przyjaciele, wygłaszają mądre według nich tyrady. I co mówi Hiob? Dokuczliwe są wasze pociechy. Słabi z was pocieszyciele. Ja również przemawiałbym jak wy, gdybyście zajęli moje miejsce. Wygłaszam wymowy przeciwko wam i potrząsał nad wami głową. Nic mi po takiej pociesze. Dopiero Bóg pocieszy Hioba, odmieniając jego los, dając kres jego cierpieniu. Pocieszać to znaczy wyeliminować przyczyny cierpienia. Błogosławieni, bo zobaczą koniec swego smutku, bo sam Bóg udzieli im pocieszenia, bo Bóg zaprasza ich do uczestnictwa w Królestwie Niebieskim, bo zaprasza ich, by otworzyli swoje serce na Bożą pomoc, na dar Jego obecności, dar Jego bliskości. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Spróbujmy jeszcze jedną, drugą aktualizację tego błogosławieństwa odkryć. Popatrzmy, jak w duchowości ignacjańskiej jest mowa o różnych stanach ducha. Jest mowa o strapieniu, jest mowa o pocieszeniu. Czym jest strapienie? To jest stan duszy, gdzie człowiek czuje się bezradny, czuje brak miłości Pana Boga. Jest jakiś trud w życiu duchowym, są jakieś przeciwności, pokusy, jest sytuacja jakiejś próby. I wtedy mówi święty Ignacy w ćwiczeniach duchowych: czekaj na pocieszenie, ono przyjdzie.
Ten twój smutek, niech on mobilizuje cię do jeszcze większej, intensywnej modlitwy, ale czekaj, jak Pan przyjdzie niechybnie ze swoim pocieszeniem. I druga jakaś podpowiedź w naszej chrześcijańskiej duchowości na ten smutek, który wielu ludzi przeżywa, patrząc na otaczający świat, patrząc na to, co się dzieje we współczesnym świecie. Nazywamy to modlitwą wynagradzającą. Może coraz bardziej, coraz może mniej popularną w naszych osobistych, duchowych zaangażowaniach. Ból, smutek z powodu obrażania Boga, eliminowania Boga z życia publicznego, rodzinnego, społecznego. Ból i smutek z powodu tego, że Bóg jest lekceważony, że wartości ewangeliczne są odrzucane przez bliskich nam ludzi, przez całe społeczeństwa. I modlitwa wynagradzająca to zaproszenie, by wziąć choć trochę odpowiedzialności za ten świat, by wziąć na swoje barki choć trochę odpowiedzialności za drugiego człowieka. To jest właśnie zaproszenie do modlitwy wynagradzającej. Tak jak jedna starsza pani, którą odwiedzam z Komunią Świętą, mówiła mi niedawno: proszę ojca, oglądałam w telewizji te różne bezeceństwa. Przerażona jestem. Płakałam całą noc i prosiłam Pana Jezusa, żeby tym ludziom przebaczył. Dar modlitwy wynagradzającej, wzięcia odpowiedzialności także za zbawienie drugiego człowieka. Chyba do tego też zaprasza nas to błogosławieństwo. Błogosławieni, którzy się smucą, albo oni, albowiem oni będą pocieszeni. I zakończmy nasze rozważania tradycyjnie modlitwą, którą zaczerpnąłem z opracowania o błogosławieństwach autorstwa Bernharda Häringa. Panie Jezu Chryste, wezwałeś swych uczniów, by zgromadzili się wokół Ciebie na górze błogosławieństw. Wezwałeś swych wybranych uczniów na górę Tabor, aby przygotować ich do udania się za Tobą na Kalwarię. Wielu opuściło Cię, gdy tam wszedłeś, aby ogłosić nowe prawo miłości, która sprawdza się w cierpieniu.
Panie, daj nam odwagę do zgromadzenia się wokół Ciebie na Kalwarii. Wówczas uzyskamy pewność, że zostaliśmy wezwani na górę wiekuistego błogosławieństwa. Będziemy błogosławieni, jeśli poprzez szczery żal za grzechy i współczucie dla bliźnich spotkamy Ciebie i Twój krzyż. Żal, który jednoczy nas z Tobą, jest zawsze błogosławioną drogą do znalezienia pociechy w Duchu Świętym. Będziemy błogosławieni, jeśli przestaniemy odczuwać smutek, którego źródłem jest egoizm. Jest to możliwe tylko wtedy, gdy stojąc pod Twoim krzyżem, Panie, poddamy się całkowicie żalowi za nasze grzechy i współczuciu dla niedoli tego grzesznego świata. Amen.